Poranne mgły już opadły, słońce wychodzi, jest już sucho, bezwietrznie. Myślę więc, że to jest bardzo dobry pomysł, bardzo dobra pora na to, aby wziąć się za cięcie krzewów winorośli. Cześć, witam Was bardzo serdecznie na naszej działce. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak przycinam winorośl. Nie chciałbym popełnić tego błędu, co w zeszłym roku, kiedy to po przycięciu łozy trochę popłakały, dlatego że soki przez te otwarte rany popłynęły, więc już teraz, na przełomie lutego i marca, chciałbym się wziąć za tą czynność, za przycinanie krzewów winogron. Przycięcie krzewów winogron jest w tym roku o tyle istotne, że te winorośle są już uprawiane trzeci rok, a więc przyszła taka najwyższa pora na to, aby zastanowić się, w jaki sposób mają być te krzewy winogron prowadzone w przyszłości. Mam dwa pomysły. Pierwszy z tych pomysłów jest taki, aby zostawić pień, jeden pień i od tego pnia na lewo bądź też na prawo poprowadzić jedno ramię. Taką przyszłą łozę, od której będą pionowo wyrastały latorośle, które w przyszłości będą nam dawały owoce. Drugi pomysł jest taki, aby wstrzymać się trochę i pozwolić tej roślinie, żeby jeszcze wzmocniła ten swój system korzeniowy, a szczególnie pień, i poczekać na owoce do następnego roku. Polegałby on na tym, że również zostawiłbym jeden pień, ale ściąłbym go tak mniej więcej dwa oczka nad drutem, pierwszym drutem nośnym i zostawiłbym tylko trzy oczka. Z tego górnego pąka wyrośnie latorośl, przyszła łoza, która będzie przyczyną owocowania w przyszłym roku. Z drugiego pąka, licząc od góry, będzie tak zwana łoza próbna, która pozwoli mi już w tym roku sprawdzić, jakie będą owoce. Mogę na niej sobie zostawić parę winogron i sprawdzić, jakie te owoce będą w przyszłości. Natomiast trzeci pąk, licząc od góry, ten, który już będzie pierwszym pod drutem nośnym, to będzie przeznaczony jako czop zastępczy, od którego w przyszłości będą szły nowe łozy. Skłaniam się ku temu drugiemu rozwiązaniu i myślę, że chyba tak będziemy prowadzić te nasze krzewy winogron. Ta druga forma prowadzenia krzewów winogron, tak zwana forma Guyota z pojedynczym pniem oraz pojedynczym sznurem, zakłada, że pień przycinany jest na wysokości od 50 do 70 cm. Nasze rusztowanie posiada najniżej położony drut nośny na wysokości 80 cm. I tu będzie ta różnica. My będziemy mieli tą formę Guyota taką podwyższoną. A dlaczego?
Z czystej wygody. Cała nasza rodzina jest stosunkowo wysoka i no nie chciałbym, aby w ten sposób pracować, pochylać się, no i w trosce o nasz kręgosłup, o nasze kręgosłupy, będziemy starali się, aby cała ta masa zielona tych winogron była podwyższona troszeczkę wyżej i wtedy będziemy pracowali w ten sposób. Nie tak, tylko tak. Dobra, zabieram się do roboty. A więc tak jak mówiłem, przymierzam sobie do najniższego drutu nośnego, zostawiam jeden pąk na dole, dwa na górze i przycinam. Z tym, że przycinam w taki sposób, aby cięcie było skierowane dołem w drugą stronę niż ten najbliższy pąk. Po to, aby soki, które zapewne będą wypływały, bądź też woda, która się będzie tutaj zbierała, nie spływała i nie niszczyła tego najbliższego pąka. Przy okazji obcinam wszystkie wąsy, czyszczę. No i robię porządek już na górze. Wykorzystam sznurek, który zdjąłem z górnej partii łodygi i przywiążę krzaczek winogron do tego najniższego drutu nośnego. I wiecie co? Od razu zauważyłem jeden błąd, który zrobiłem, mianowicie przycięcia zrobiłem na wysokości mniej więcej 4 cm nad tym górnym pąkiem. Maksymalnie 2 cm, 1,5-2 cm powinno być to przycięcie, więc od razu to naprawię. O, i teraz powinno być dobrze. W zeszłym roku zrobiłem to troszkę później, no i potem był problem z tym, że te łozy naprawdę, naprawdę mocno, mocno płakały. No i drugi krzew. Idą wąsy. I teraz tu mamy ten drut nośny pierwszy, czyli jeden pąk poniżej, dwa pąki powyżej. Pąk idzie na tą stronę, więc przycinam pod kątem 45 stopni, tak mniej więcej w stronę przeciwległą niż ten pąk. 1,5-2 cm nad pąkiem. Proszę zobaczcie, wszystko zdrowe. Teraz, jeżeli będą jakieś soki, to te soki będą spływały na tą stronę, a nie na ten pąk. Nie będą go zalewały. I kolejny krzaczek. Wąs, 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 wąs.
Ten drut nośny. Raz, dwa, trzy. Na tą stronę idzie pąk, więc powinienem w ten sposób. Czasami trzeba się nagimnastykować, ale warto. O. Może troszkę za mało, ale trudno. Jestem amatorem. Nie mam jeszcze takiej wprawy, wybaczcie mi. Tu obcinam. Tutaj wąsiki. Najwięcej problemów jest z tymi wąsikami, powiem wam szczerze. Najwięcej roboty. I to i tak, proszę zwrócić uwagę, że ja to zdejmuję tak główne te pędy. Natomiast na później, to jeszcze na dzisiaj, ale na później zostawiam sobie to. To idzie bardzo wolno, a nie chcę tego zostawiać na tych drutach. Dobra, tym się później zajmiemy. Kolejny krzaczek. Tu wąsiki poobcinamy mu. Potem te wszystkie pąki też trzeba będzie usunąć. Jak to tylko zacznie rosnąć. A jeszcze się teraz wstrzymam. Ale to też trzeba będzie usunąć, dlatego żeby nie dopuścić, aby tutaj na tym pniu coś rosło. Dobra. Drut nośny. Jeden pąk poniżej, raz, dwa. Pąk idzie w tą stronę, więc przycinam tutaj. Powiem wam, fajna ta robota, naprawdę. Uspokaja. Daje sporo, sporo satysfakcji. Teraz o tu jeszcze przytnę. Jak widzicie, ściółkuję to wszystko. Nie chcę dopuścić, aby tutaj rosły chwasty, chociaż tak rosną, ale trochę mniej. Fajna, fajna robota. Ładna pogoda. Nic tylko pracować, przepraszam, odpoczywać na działce. Jeden pąk poniżej, raz, dwa, pąk wyżej. Pąk idzie w tą stronę, a więc tniemy go na tą stronę. Przytniemy. Dobrze, to na później, tak jak już mówiłem, tylko to odczepię. Mało brakowało, a już bym dzisiaj nie nagrywał, tak? Czekałem na ten dzień, a tutaj mgły przyszły. Sprawdziłem prognozę pogody, słonko miało wyjść, ale tu widzę, że straszne mgły. Wilgoć, krople wody na tych drutach się osadzały, no to nie można wtedy dawać, prawda, bo to przytnę, to od razu tutaj jakieś choróbsko wejdzie. Dlatego chcę to poprzecinać i zanim to usprzątnę, takim mazidłem jeszcze posmaruję. Po to, aby zabezpieczyć, żeby nic tam nie weszło. A więc tak, jeden pąk poniżej, dwa pąki powyżej, idzie na tą stronę, więc przycinam tu.
Myślicie, że dobrze? Dajcie znać w komentarzu. Pochwalcie mnie. Albo skrytykujcie. Macie prawo. Pamiętajcie, to jest praca amatorska. Można powiedzieć amatorszczyzna. Amatorszczyzna, ale daje dużo frajdy, dużo satysfakcji, dużo radości. Raz, dwa, trzy. To na tą stronę. Zobaczcie, jak to wygląda. Zielone będzie płakała łoza, w zeszłym roku płakała. Dlatego nie chciałem w tym roku dopuścić do tego samego, no ale później przycinałem. Teraz nauczony smutnym doświadczeniem. Chociaż to też nie jest źle, jeżeli łoza płacze. To znaczy, że już wchodzi w okres wegetatywny, że korzenki pracują, że żyją. Popłacze, popłacze i przestanie. Tylko to tak, no szkoda trochę tych soków, prawda? Jeżeli można coś zrobić wcześniej, to można wcześniej, tylko nie zawsze można. Szczególnie tutaj na działce. Nie zawsze można przyjechać, nie można zawsze być. A czasami jak się przyjedzie, to pogoda nie pozwala na pracę. Raz, dwa, trzy. Na początku filmu wspominałem o tym, że miałem do wyboru dwa sposoby prowadzenia krzewu winorośli. I zdecydowałem się w końcu na ten pojedynczy pień z pojedynczym sznurem. Teraz, gdy zacząłem czyścić ten pieniek i ten krzew, to widzę, że jest naprawdę bardzo ładny, bardzo gruby. Taki naprawdę gruby, gruby ołówek, prawie jak flamaster. I może, tak zastanawiam się, dobrym pomysłem byłoby spróbowanie tego drugiego sposobu, czyli tego pierwszego sposobu. Spróbujemy tak eksperymentalnie. Te krzaki, które widać, że mają się dobrze, Może poprowadzimy tym sposobem pierwszym. A ten jest akurat dobry. Poprzycinam. Co ty myślicie? Tu go przytnę, no tylko ciężko, ciężko. Tak nie chcę uszkodzić, zarówno nie chcę uszkodzić krzewu, jak i tego drutu. Tak. Tu zobaczcie, jak on ładnie rośnie. Tym bardziej, że tutaj i tam wcześniej no nie wyrosły te krzaki. To są jedne z tych, które kiedyś pierwsze. Przytnę tym tak na razie. Wstępnie. Tu obetnę. Dzięki temu, że już soki zaczynają krążyć, te łodygi są takie elastyczne i nie są takie łamliwe. O, tu przywiążę, tu przywiążę. No i tak zrobimy może. Tutaj pójdzie do tego pierwszego. Tutaj pójdzie poniżej. A przytnę go gdzieś tutaj. Co prawda mógłbym go jeszcze poprowadzić też tak daleko. Ale wiecie co, obawiam się, że może to być zbyt duże obciążenie dla tego krzewu. To jest dopiero trzeci rok, więc przytnę. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wystarczy. Albo nie. Zrobimy jeszcze inaczej. Z racji tego, że tutaj nie ma krzewu, bo gdyby tutaj był krzew, to ja bym tutaj to przyciął. Ale z racji tego, że tu jest puste pole, ja może, tak sobie myślę, może pociągnę to dalej, dłużej, a tutaj powycinam co drugi pąk. I będzie co druga latorośl. Wtedy nie będzie takiego nawarstwienia w tym miejscu. Będzie mniej tych latorośli, tylko na szerszej długości. Tak zrobimy, więc nie będę już przycinał, zostawiam to. Ok. No myślę, że to jest dobry pomysł. Latorośl, tak jak już wspominałem, jest pnączem i większość, jak nie całą swoją energię przekazuje właśnie na końcówki albo też na wierzchołki. Zazwyczaj końcówki są na wierzchołkach, ale w tym momencie oszukamy ją troszeczkę i najwyższy punkt będzie nie na końcu, ale tutaj w środku. Dzięki temu ta energia będzie się tak równomiernie rozprzestrzeniała na całej długości tego pnącza, tej łozy, a nie tylko tutaj na końcu. Chcę taką ósemeczkę tutaj zrobić.
O, pyk. Muszę sobie chyba ten tapener kupić, prawda? To urządzenie takie do metkowania, do obrączkowania, zawiązywania, między innymi winorośli. No bo to przy tej długości <laughs> tych szpalerów myślę, że to chyba prędzej czy później się przyda. O, zostawimy. I teraz tak. Tutaj troszeczkę nam to zaburza, ale to powinno być taki właśnie taka parabola. No. Może być? Tutaj jeszcze mamy taką ciekawą sytuację, mianowicie mamy dwa pnie. Na początku wspominałem, że klasyczna forma Guyota to jest jeden pień. W naszym przypadku z pojedynczym sznurem. Więc pozbędziemy się tego takiego zastępczego pieńka i skoncentrujemy się, o, nie z tej strony, i skoncentrujemy się tylko na tym jednym pnieńku, na jednym pniu. Chociaż to mnie też kusi, żeby puścić tak daleko, ale jeden pień zawsze będzie. Wiecie co, ja tutaj też analogicznie jak w tym wcześniejszym przypadku puszczę na dwa takie pola. Wykorzystam, że tutaj nic nie rośnie i tutaj będą rosły latorośle co drugi pąk. Nie będę obciążał zbytnio. O, ale co drugi pąk, tak to pójdzie. Wiosna zbliża się już szybkimi krokami, ale udało się jeszcze te krzaki, krzewy winorośli przyciąć, zanim popłynęły w nich soki. Nie popełniłem więc tego błędu, co w zeszłym roku, kiedy to przycinałem później i z tych ran, które przyciąłem, popłynęły łzy i wystąpił tak zwany płacz łozy. Tym razem udało się przyciąć, zanim soki w pełni zaczęły płynąć w tych krzakach. Początkowo planowałem, aby te wszystkie trzy szpalery poprowadzić w ten sposób, krzaki w tych szpalerach, że będzie pojedynczy pień z pojedynczym sznurem. W trakcie przycinania, tak zupełnie spontanicznie, zadecydowałem, że niektóre krzaki będą prowadzone jednak tak klasycznie.
Też z pojedynczym pniem, ale na jedno ramię. Ostatecznie okazało się, że cały ten prawy szpaler tak właśnie został przycięty. A więc tutaj mamy tak prowadzone. Widzicie? Czasami tam, gdzie była przerwa, to poprowadziłem na 2 metry. Z tym, że zakładam, że tutaj będę niektóre pąki przyrzedzał. Te od dołu przytnę, zostawię tylko te, które idą na górze. I to jest ten jeden szpaler. Natomiast te dwa pozostałe, proszę zobaczcie, to będzie już tutaj klasyczny gujot. Pieniek, pojedynczy pień i pojedynczy sznur. Podejdziemy bliżej. Tutaj pierwszy krzaczek, który przycinałem. Proszę zobaczcie, mamy drut nośny, główny i jeden pąk zostawiony poniżej, dwa powyżej. Ładnie rana zasklepiona, nic nie leci, nic nie cieknie. Przycięte, mam nadzieję, pod odpowiednim kątem, z 2 cm od ostatniego pąka na zewnętrzną stronę niż ma iść, będzie rósł pąk. Tutaj widzimy to samo. Z tego pąka pójdzie przyszła łoza, od której pójdą latorośle. Tutaj sprawdzimy, będziemy eksperymentować, jakie winogrona wyrosną. No a z tego pąka w przyszłym roku pójdzie nowa łoza. I ten szpaler oraz ten ma krzewy, w których zastosowałem klasyczną formę Guyota. To znaczy nie taką do końca klasyczną, dlatego że podniosłem o 10 cm. Ten sznur nośny pierwszy jest na wysokości 80 cm. Na koniec, starym zwyczajem chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za obejrzenie tego materiału, podziękować za subskrypcję, a jeżeli tego jeszcze nie uczyniliście, to zachęcić do zasubskrybowania kanału Amator Potrafi. Zachęcam Was również do komentarzy, do oceny tego filmu. Z ogrodniczym pozdrowieniem. Trzymajcie się. Cześć!